Piotrek, czujesz zimę już za pasem? Bo w Polsce spadło ponoć mnóstwo śniegu.
No tak, już śnieg ponoć w Polsce sypnął. Tutaj też już po górach pobieliło i zimno się już zrobiło, już taka fajna pora do skakania.
Piotrek, jak po analizie z trenerem, bo po każdym skoku przekazuję wam informacje, jak to było i tak dalej, jak to dzisiaj wygląda?
A bardzo dobrze, fajnie mi się skakało. Także no jestem zadowolony z tych dzisiejszych skoków, także no do zimy.
Dzięki Piotrek, pozdrawiam.
Dzięki bardzo.
Olek, drugi dzień treningów, wszystkie skoki ok według trenera?
W dzisiejszy dzień mogę powiedzieć, że jest dla mnie udanym dniem, bo skoki były fajne. Wczoraj może trafił mi się gorszy dzień, ale dzisiaj się udało to poprawić i jestem zadowolony.
I jutro pewnie jeszcze do przodu.
No, oczywiście.
Pozdrawiam, dzięki.
Dzięki.
Jarek, pierwsze zgrupowanie pod kierunkiem Michała Doleżala, jak wrażenia?
Bardzo dobrze mi się trenuje, fajne doświadczenie. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda mi się przyjechać tu razem z kadrą narodową.
Właśnie, doświadczenie, czy chciałbyś na dłużej tutaj zostać?
Oczywiście, żebym chciał na dłużej. No każdy z nas ku temu dąży, żeby skakać jednak na tym najwyższym poziomie. Także liczę na to, że będę w stanie pokazać, że nadaję się do tej kadry.
Gra, dzięki, powodzenia. Tomek, jak wyglądał dzisiejszy dzień na skoczni według ciebie i według ocen trenera, bo takowe były pewnie po każdym skoku?
Znaczy, no, dzisiejszy dzień w sumie zaczął się od tego, że no, dzisiejsze skoki od samego początku nie były takie, można powiedzieć, dobre. Potem ostatnie dwa skoki rano już były lepsze. No i teraz ten po południu trening, no to już był taki, wróciłem na dobry poziom, więc uwagi od trenerów teraz, no to były, że zaczynam wskakiwać w te dobre skoki, które były już przed 2 tygodniami.
Czyli jest szansa, że w czwartek wyjedziesz w pełni pozytywnych emocji.
A myślę, że tak. Na pewno przyłożę się do tych treningów, bo bardzo ciężko pracuję nad tym, żeby było jednak wszystko w porządku. I jeśli już zaczynają te skoki wychodzić, no to wiadomo, że to cieszy człowieka.
Nim zapytam, co na skoczni, jakieś plany wakacyjne jeszcze były w tym roku, tak?
Były, ale się zmyły, że tak powiem, przez całą związaną sytuację z pandemią i znowu ze wzrostem tych wszystkich zakażeń niestety zostałem zmuszony do tego, aby odmówić te wakacje, no bo wiadomo, to już teraz jest krótko przed sezonem i nie ma co ryzykować, gdzieś tam jechać i sprawić sobie niemiłą niespodziankę jakąś.
Ale odkładasz, czy rezygnujesz całkowicie?
Nie, to był taki spontaniczny pomysł i myślę, że na razie to będzie całkowita rezygnacja. W przyszłości zobaczymy, może znowu się coś spontanicznie uda.
Stefan, wracam do rzeczywistości. Skocznia, 12 zawodników, nawet 13 na tym zgrupowaniu. Jak się znajdujesz w tej grupie?
Ale bardzo dobrze. Tak jak od początku wszystko dobrze funkcjonuje, tak dalej to myślę, na żadnym treningu nie ma problemu, wszyscy skupiamy się na sobie i jak na razie jestem bardzo zadowolony z tego obozu tutaj i oby tak dalej.
Wskazówki trenera czynią cię lepszym, pozytywnie nastrojonym do dalszego skakania?
Jak najbardziej. Wiadomo, są jeszcze rzeczy, które można poprawiać, bo po to trenujemy, ale póki co ze swojej dyspozycji mogę być tutaj zadowolony i no zobaczymy. Na tą chwilę jest dobrze, ale wiem, że może być zdecydowanie lepiej jeszcze.
Dziękuję, Stefan, powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Kuba, nim o skokach pogadamy, pogadajmy o dronach. Co ty na to?
No, tak, możemy porozmawiać. Bardzo fajne te materiały były ostatnio na YouTubie, które nagrywaliście.
A wiesz, co się dzisiaj wydarzyło?
Nie, nie wiem.
Dron zaliczył drzewo.
O kurde. Aha, to tam jak chodziłeś wtedy, to uderzyliście w drzewo. <laughs>
Czy dalej jesteś tak optymistycznie nastawiony do zakupu drona?
Miałem przez chwilę taką myśl, natomiast bardziej trochę poszedłem jakby w samoloty, takie zdalnie sterowane i teraz bardziej właśnie w tym kierunku.
Wróćmy na skocznię. Jak dzisiejszy dzień?
Całkiem pozytywnie myślę. Nie są to jeszcze takie moje optymalne skoki, natomiast no, idzie tutaj cały, cały czas do przodu. Ja jestem cały czas pozytywnie nastawiony i jestem dobrej myśli, także okej.
Trenera wskazówki czy porady wskazują na to, że idziesz do przodu?
Tak, dokładnie. No, tutaj dobrze się dogadujemy, bo skaczę w sumie z Maćkiem, więc ja jestem zadowolony.
Życzę powodzenia, Kuba.
Dzięki.
Klimek, wróćmy do tego, co najważniejsze dzisiaj. Jedno z ostatnich zgrupowań przed zimowym sezonem. W którym miejscu jesteś w tej chwili?
No wydaje mi się, że jestem w dobrym, dobrym miejscu na chwilę obecną. Te skoki i dyspozycja jest na przede wszystkim równym poziomie i to mnie bardzo cieszy.
Czy to jest równy poziom ze wskazaniem zwyżki tej formy, czy po prostu jest to stateczny poziom, który pozwala na to, żeby wystartować w Pucharze Świata?
Znaczy staram się cały czas podnosić ten poziom, iść krok po kroczku. Wiem, że są na pewno jeszcze rezerwy i z treningu na trening staram się po prostu skakać jak najlepiej, żeby po prostu te skoki były jeszcze lepsze, bo wiem, że mnie stać na lepsze skoki.
I tego ci życzymy. Dzięki, Klimek.
Dzięki.
Andrzej Stękała, Welstęki. Co słychać dobrego?
Wszystko dobre.
Dusza towarzystwa słyszałem.
No.
A co się wydarzyło? Już jesteśmy po głębszym, czy nie? Nie, nie, nie.
Po głębszym, no.
Okej, powiedz mi wrażenia z dzisiejszego dnia treningów, tak już na poważnie.
Na mojej skoczni teraz miałem trochę problem. Znaczy ogólnie sam próg jest w porządku, ale na trochę tam problem w locie, a na dużej wszystko w porządku, fajnie to szło.
Czyli trenerzy przekazują informację, że zwyżkuje forma i tak trzymać.
Tak jest.
Nic dodać, nic ująć. Dzięki bardzo.
Dzięki.
Mistrzu skoków, mistrzu ciętej riposty. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie będę szukał w Wikipedii wyników dzisiejszych treningów. Chciałbym usłyszeć to od ciebie.
Wynik jest 1-0 dla trawy. Jak widać na załączonym obrazku, przejechałem się na brzuchu. <laughs>
Okej, nie widziałem tego z góry, a co się wydarzyło tam na dole?
A nic, no tak jak mówię, podstawowy błąd, bo zdarza się każdemu i zdarza się, że tak powiem, w każdym momencie kariery, przez chwilę nieuwagi, chwila dekoncentracji, no i przy suchej trawie po prostu nie przykucnąłem, ale utrzymałem pozycję stojącą i przez to przeleciałem do przodu.
Kamil, widziałem dzisiaj zdjęcia z zębu twojego, zaśnieżonego, w pełni zaśnieżonego. Czy w głowie zima też już u ciebie jest?
No coraz bliżej, tutaj też już taka zimowa aura, bardzo zimno jest z rana, bo już jest w okolicach 2-3 stopni. No ale jest jeszcze, że tak powiem, ten miesiąc, nawet lekko ponad miesiąc do pierwszych startów i dla mnie najważniejszy jest czas, który spędzę na treningach, także póki co muszę mieć głowę bardziej przy ziemi, a nie gdzieś już miesiąc naprzód.
Skoro Kamil zimno, nie trzymamy cię, życzymy powodzenia.
A dziękuję.
Maciek, miło cię widzieć znowu przy mikrofonie i przy kamerze.
Również stęskniłem się za tobą.
Myślałem, że za kamerą, ale okej, dziękuję ci bardzo. Maciek, co dobrego na skoczni dzisiaj?
No muszę powiedzieć, że naprawdę fajne skoki, fajne treningi. Zresztą ja zwykle jestem szczery, czasami nawet do bólu i mogę powiedzieć, że to są chyba moje najlepsze treningi od rozpoczęcia tego sezonu letniego, także jest na pewno taki powiew optymizmu, <clears throat> na pewno trochę więcej pewności siebie w tym wszystkim, co robię i myślę, że to jest ta droga, którą trzeba dalej iść. Wiadomo, ona nie jest prosta, często jest wyboista, ale w końcu czuję, że kierunek jest dobry i myślę, że teraz rzeczywiście to wszystko zaczyna fajnie wyglądać.
Czy skoki na dużej skoczni i średniej równie dobrze wyglądały dzisiaj?
No muszę powiedzieć, że właśnie te skoki nie różniły się między sobą, co też jest jakby pozytywną rzeczą, bo często jest tak, że na przykład na małej skoczni skacze mi się bardzo dobrze, ale nie jestem w stanie powtórzyć tego na dużej.
A tutaj te skoki na małej skoczni po południu były równie dobre jak na skoczni dużej rano, także myślę, że też jutro jest ważny dzień, żeby taką tą pewną naukę, pewne wnioski z małej skoczni spróbować przenieść na dużą, żeby jeszcze o parę procent te skoki poprawić, bo oczywiście jest jeszcze duża rezerwa.
Kacper, na dobre się zadomowiłeś w tej grupie, jak się czujesz?
A dobrze, dziękuję, bardzo dobrze. Jest atmosfera fajna. Dogadujemy się z chłopakami i po prostu trenujemy, walczymy, bierzemy przykład ze starszych.
A powiedz mi, a dogadujesz się z trenerami? Bo to podstawa tego szkolenia, prawda?
Tak, ufam każdemu z trenerów w 100%, po prostu to, co mówią, to ja robię, tak.
A czy dzisiaj mówili, że jest super dobrze?
Nie no, skoki nie wyglądają perfekcyjnie, do perfekcji jest jeszcze daleko. Staram się wykonywać wszystkie zadania, które tutaj trener Michał mi daje. Jest to głównie próg, co jest moim z jednej strony atutem, z drugiej strony bolączką. No i tak po prostu to jakoś kręci.
Czyli pełne zaufanie.
Tak.
Czy duża różnica między skocznią dużą a średnią w dzisiejszym dniu? Jak to wygląda według ocen trenera?
Zdecydowanie jest większa różnica, jeżeli chodzi o próg. Na małej skoczni jest mi to po prostu łatwiej wykonać zadania, które daje mi trener. Jest mniejsza prędkość, jest mniej powietrza za tym progiem i z jednej strony jest to troszkę inne skakanie.
Dziękuję, Kacper.
Dziękuję.
Paweł, od wczoraj zadaję sobie pytanie, kto jest wyższy, ty czy Olo?
Wow, nie wiem, ale wydaje mi się, że ja.
Musimy to sprawdzić, bo nie daje mi to naprawdę spokoju. Ale wróćmy na skocznię. Jak dzisiejszy dzień sobie zapiszesz? Jako bardzo udany?
Taki myślę solidny, bo trochę próbowaliśmy pozmieniać w technice i są takie pierwsze objawy, że może to funkcjonować, więc taki fajny dzień na skoczni pracowity.
Czy mała skocznia, czy duża pokazała większe błędy?
Myślę, że podobnie, bo błędy się powtarzają i na tej, i na tej. Wiadomo, może na mniejszej trochę łatwiej je wyeliminować, ale staramy się pracować nad tym samym. Czy to duża skocznia, czy mała.
Dziękuję, Paweł.
Dzięki.
Dawid, wygląda, jakbyś co najmniej 2-3 obiady zjadł dzisiaj.
A bo mam jeszcze setkę nadwagi. A jadłem tyle, co ty.
Jadłeś tyle, co ja, ale zobacz, <laughs> jak ja wyglądam teraz przy tobie.
No widzisz, ale ja się tak dostosowuję.
Ja proponuję popatrzeć w kamerę, bo naprawdę źle wyglądamy. Dawid, jak dzisiejszy dzień według twojej oceny wyglądał?
A myślę, że w porządku. Parę fajnych skoków, także idzie to w dobrym kierunku.
No i cóż, no, trochę zimno, ale trzeba pracować dalej, bo ta zima się zbliża, już ją czuć powoli w powietrzu.
O to chciałem właśnie zapytać. Za sobą masz tutaj podium turnieju czterech skoczni, przed sobą masz Mistrzostwa Świata, przed sobą masz rozpoczęcie, o ile schudniesz oczywiście, przed sobą lada moment rozpoczęcie Pucharu Świata. Czy to już w głowie ci gra?
Znaczy, myślę, że jeszcze tego czasu jest troszkę i mamy teraz tak naprawdę ważniejsze jest to, żeby się skupić to nad tym, nad czym muszę pracować jeszcze do zimy, albo parę takich elementów jest. Także no cały czas jest to taka praca na spokojnie, bo wydaje mi się, że jeszcze tego czasu troszkę mamy, ale no wiadomo, po temperaturach już człowiek gdzieś tam czuje, że ten sezon się zbliża i no i trochę się go też nie mogę doczekać, no bo jednak latem nam za wiele nie dali poskakać.
Dawid, tu zimno, w Polsce zimno i biało. Co ty na to wszystko?
No zima idzie. Opony trzeba na zimowe zmienić.
To na pewno, ale czy nie okaże się, że nam skocznie w Zakopanem zasypie na ostatnie zgrupowanie?
No to założymy szybko siatki, będziemy skakać na śniegu. Co za problem.
Też jest wyjście. Dzięki, Dawid.
<laughs> Dzięki.